Dzień dobry, dzień dobry Państwu, witajcie. Piękna pogoda, cudownie, słonecznie dziś, a ja zapraszam Was na odcinek vloga z Borowego Ogrodu.
Film ten powstał dzięki wsparciu patronów. Bardzo dziękuję za Wasze wsparcie.
Na moich rabatach jest dużo prac do wykonania, ale dzisiaj rabaty chyba sobie zostawię, nie będę nic przy nich robić, ponieważ, kochani, no akurat było teraz kilka ciepłych dni, ale lało. Dzisiaj jest cudowne słoneczko. No i kochani, problem w tym, że jeżeli poprzecinam sobie krzewy, a jest dopiero połowa lutego, jeszcze chwyci mróz, może im zaszkodzić. Co najwyżej można by było miskanty poprzecinać, ale z nimi też jeszcze sobie poczekam. W każdym razie dzisiaj robię zabudowę tutaj tarasu. Z tej strony mój taras jest w miarę obudowany. Ja wiem, może nie wygląda to za pięknie, ale pięknie jest, gdy klematisy i inne pnącza po nim cudownie puszczają. A zobacz, te już mają pąki. I już są pąki. No kurde, i się boję, żeby to zmroziło, kochani. No cudownie już wychodzą przeróżne, przeróżne kwiaty. Zobaczcie, barwinek zakwitł, barwinek zakwitł. No jest cacanie, dużo krzewów moich też już ma piękne pąki i martwię się, żeby mróz ich nie chwycił, bo no może tutaj jeszcze mrozem dowalić. W każdym razie tarasik jest zabudowany, ale z tej strony, tu od strony tych schodów nie mam go zabudowanego. No i będę chciał sobie dzisiaj zrobić tutaj tą zabudowę. Kupiłem właśnie siedem takich listewek. Nie będzie to taka gęściejsza zabudowa jak tutaj, tylko bardziej taka rzadka. W każdym razie będą to listeweczki i, kochani moi drodzy, sznurki. Sznurki pomiędzy tymi listeweczkami i gdy przyjdzie już konkretna wiosna, kupię sobie i puszczę tędy piękne, fajne jakieś pnącza, może klematisy, może wiciokrzewy, nie wiem jeszcze. Także mi tutaj zasłaniało tą stronę właśnie od schodu. Dobrze, kochani, to ja idę teraz do domu się przebrać i zabieramy się za robotę. Moi kochani, w pierwszej kolejności zacznę sobie od odplątania tutaj tej róży z tej kratki. Chociaż wiecie co, nie, ja tą kratkę sobie zostawię. Tą sobie zostawię. Do niej tylko przymocuję yy, tutaj inne. A, więc spoko, niech ona sobie zostanie. W takim razie, kochani, ja mierzę sobie, jakiej długości muszę sobie zrobić tutaj belki wspierające, że tak powiem. No, dwieście dziewięćdziesiąt pięć, dwieście, no trzysta centymetrów, czyli na trzy metry. I taki też będę wycinać. Tutaj myślę, że około dwóch metrów mi spokojnie wystarczy. Tak powinno być. Dobra, to idziemy do warsztatu wyciąć pierwsze deski. Kochani, górną część, jako że ona będzie bez żadnych wsporników, zrobię z takiej deski grubszej. dwa centymetry grubości i sześć centymetrów szerokości. Dobrze, mierzę sobie ile ta ma. dwa dwadzieścia cztery, więc z tej dociąć muszę jeszcze kawałeczek. Także tą docinam na siedemdziesiąt sześć centymetrów, tak? Tak. Hops. A złączę je takimi oto metalowymi łącznikami. Te jeszcze zobaczę sobie na grubo, jeżeli nie przeszły. Te mogą być śmiało. Dobra. Szanowni Państwo, nasza deska złączona. Zaraz będzie ją można montować, ale wcześniej jeszcze na końcach <clears throat> zrobię sobie otwory na śruby. I tutaj będę dawać po dwie śruby. Tylko tak, to pójdzie mi na tamtą stronę, więc najpierw sobie muszę iść i zaznaczyć, w którym miejscu będą te śruby. Kochani, zaznaczyłem sobie, po prostu przykładając naszą dechę do pergoli. Dobra, wiercę. Cacy, możemy iść ją przykręcić. Kochani, przykręcać będę śrubami farmerskimi, tak zwanymi. Są to śruby dekarskie. Zacznę od tej strony, gdyż to mi ułatwi, moi drodzy, ponieważ tutaj sobie, o, oprę o tą kratkę, co mam. No i teraz trochę będzie pierdzielenia. Mniej więcej robię taką jakoś w miarę odpowiednią wysokość. I teraz pierdzielenie z grzechotką. Nie? Widzę, że muszę się pomóc wkrętarką z wiertełkiem. Także idę jeszcze po punktach. Wiertareczka jest, wiertełko trójeczka, ale najpierw sobie jeszcze tu punktakiem pozaznaczam te miejsca. Dobra, to najpierw muszę tamtą jedną śrubę przykręcić. Oj, trzymaj się. I wiercimy. Tam już przykręciłem. Teraz wejdzie punktak, wejdzie. Hopsa i hopsa. Tu od razu dwie. Przepraszam Was, kochani, mikrofon mi padł, także może być gorzej z dźwiękiem. Robaczki tym razem będziemy robić z takich oto cieńszych listewek. Te mają bodajże, ta ma cztery centymetry i tam mam jeszcze trzy i pół centymetrowe. W każdym razie ta ma dwieście jeden, więc muszę dziewięćdziesiąt dziewięć dociąć. O, te są trzy i pół. Dobra, to zrobimy, albo tu mam czwórki chyba. Tak, tu są czwórki. Wezmę stąd jedną czwóreczkę. Mierzę dziewięćdziesiąt jeden centymetrów i wycinam. No i teraz skręcam. Kochani, te już skręcam tylko w jednym miejscu. Z dwóch stron już nie robię. I robię jeszcze dwie takie.
Przyniosłem sobie już te listwy, kochani, i na timelapsie montujemy. Moi drodzy, nasze listwy przykręcone, teraz do nich będę przykręcał pionowe. Kolejny timelapse. Szanowni Państwo, gotowe. No, już prawie gotowe, ponieważ teraz, no, muszę to polakierować, a lakierować będę ciemną lakierobejcą. Mam tu lakierobejcę akrylową, e, ciemny orzech i taką będę malował. Proszę Państwa, dwa procent baterii mi się zostało. Jeszcze muszę pomalować z tej strony. Ogólnie to będę robił dwie warstwy. Ten lakier szybko schnie, więc jak skończę akurat tamtą stronę, to mogę spokojnie już zacząć tutaj malować. Także tak to sobie zrobię, a my widzimy się jutro. Pokażę Wam, jak to wygląda.
Dzień dobry Państwu. Kochani, drugiego dnia jesteśmy. Leje, zimno i bardzo dobrze, że wczoraj skończyłem robić tą klateczkę. Prezentuje się w ten sposób i ja jeszcze na niej poprzeplatam sznurki już wiosną, tylko taką cieplejszą. Powsadzam tu jeszcze pnącza, jakieś klematisy, co pięknie zarośnie tą pergolę tarasową. O, i jest cacanie, proszę Państwa. A wy pamiętajcie, jeżeli wam się podobało i lubicie takie filmy ogrodowe, to subskrybujcie kanał i dajcie tą nieszczęsną łapkę w górę. Dziękuję wam ślicznie, trzymajcie się cieplutko. Hej!